cztery słabe przysmieszki na meczu słowiańskim języku. Jeden człowiek chciał sobie kupić ser. I tak on poszedł do magazyna i tak on rzecze sprzedawcy. Dobry Deni, Ja bym chciał sobie mm, kupić syr Niva. Prodawec poglądał na klienta i mówi syrniwa. no co to jest syrniwa. Klient e, mówi No widzicie syrniwa to jest takowy syr z pliesnią na niem jest piesień. Prodawec mówi no, drogi kliente, na żalość, my nie majemu syra niwa. No, u nas jest chleb niwa, sąd jabłka niwa i jest marchew niwa. Wtora przysmieszka. Czy jest czerwono, bielo, czerno? Stare komunistyczne filmy. Kako zywe, żalostna czaszka kawy. Depreso. Blisko cyrkwi siedział jeden biedny człowiek. Blisko tej cyrkwi, Chodził także drugi człowiek i on dawał temu biednemu człowieku systematycznie 10 dolarów. No, jednego dnia tutaj człowiek przyszedł i dal biednemu człowieku samo 5 dolarów. Biedny człowiek mówi... Co jest? I z jakiego powodu wy mi dali jeste jedynie 5 dolarów? Wy utratili jeste robotu? Co jest? No, a jego wydarzyciel mówi No, widzicie ja jestem Posłał mojego syna na uniwersytet, on jest na studiach. Biedny człowiek mówi, no okej, okay, to jest dobro. No i z powodu powoda, trzeba jest, dabych ja za to płacił? Chwała wam, wielka niechaj między siła sila, bo z wami.